Witam Was. Dzisiaj przedstawimy Wam zawartość paczki, która do nas przyszła oraz zawartość edycji, którą nabyliśmy za prawie bezcen. Od czego zaczniemy, Kamilu?
Paczka.
Paczka. Ok. No to tak, dzisiaj przyszła do nas paczka z Allegro. I tak, oczywiście już ją rozpakowaliśmy, bo nie mogliśmy się powstrzymać. I w środku znajdziemy co? Dam, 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 dam. Pierwsze wydanie Dooma oraz już tutaj wysunęło mi się Alien Trilogy. Tak. Proszę, to jest nasze Alien Trilogy w środku. Niestety okazało się, że tutaj jest ułamany zawias, chociaż napisaliśmy już do użytkownika, ponieważ tak nie miało być. Oczywiście instrukcja, płytka. Nie będziemy zbyt szczegółowo przedstawiać tych gier, ponieważ poznacie je w serii Stare ale Jare, bo właśnie do tej serii je skupiliśmy. I pierwsze wydanie Dooma, które tak wygląda. I tak, tutaj z tyłu nie wiemy dlaczego jest pusto. A tu z przodu mamy płytę, która oczywiście jest w napędzie. Mamy instrukcję oraz kartę, żeby wypełnić, wysłać i podzielić się tym, co mamy w domu i takim tam. Chociaż kiedy, nie wiem, czy to ktoś kiedyś w ogóle robił z tych starych czasów. I tak, to jest nasz zakup do serii Stare ale Jare. Kolejne paczki do Stare ale Jare jeszcze przyjdą, to nie jest jedyna paczka. I tak, dzisiaj udało nam się nabyć bardzo ciekawe wydanie Baldur's Gate. Tutaj pokażemy, Kamil, gdybyś mógł pokazać na laptopie. Ops. Tak wygląda od tego kartonowe pudełko, tylko niestety nie, nie udało nam się nabyć tego pudełka, bo nie było tego w zestawie. Tutaj były płyty, wszystkie książeczki i ten specjalny segregator, który teraz trzymam. To już zamykamy. I tak, to jest kompletne wydanie Bal sagi Baldur's Gate. I tak, to jest segregator, bardzo ciekawe opakowanie na grę. I tak, po otworzeniu mamy tak, pięciodyskową podstawową wersję Wrót Baldura. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj mamy opowieści z Wybrzeża Mieczy oraz dodatek do dwójki Tron Bhaala. Tu jest specjalna płyta z dodatkami do edycji kolekcjonerskiej. Ona chyba nie jest, nie była do tego dołączona, bo ile czytałem, to ma być jedenaście płyt, a to jest nasza dwunasta płyta. I mamy na czterech płytach Baldur's Gate dwa. Druga, trzecia, czwarta. A tutaj nie wiem, po co to jest. Naprawdę bardzo ciekawe wydanie gry, jeszcze takiego, z takim się nigdy nie spotkałem. I tak, i w zestawie napotkamy takie rzeczy jak instrukcja do gry i do dodatku. No i w środku mamy te wszystkie statystyki, podręczniki.
A tutaj coś z kartką jest. A, urwana. Okej, nie będę się tym zajmował. Lektura po prostu na długie noce. Mamy instrukcję do dodatku Tronbala. Oczywiście z tymi wszystkimi statystykami. Mamy takie rzeczy jak karty pomocy podręcznej, w których mamy te wszystkie takie, tak, najbardziej podstawowe rzeczy, jak widzicie, których jest naprawdę bardzo mało. Karta pomocy podręcznej do Baldura dwójki, która już jest na szczęście tyćko mniejsza. Znaczy na szczęście, nieszczęście. Nie będę się wypowiadał, bo naprawdę w grę nie, nie grałem jeszcze, ale mu-, musiałem posiąść tą edycję. Mamy też mapkę. Proszę, to jest z Baldur's Gate'a dwójki. No i no dobrze mówię w ogóle. Je-, je-, jeżeli się teraz pomyliłem, no to najmocniej was wszystkich przepraszam. Tutaj mamy drugą mapkę. A, to jest mapka z Baldur's Gate'a dwójki, tamta była z jedynki. Tylko niestety to już jest na normalnym papierze, takim normalnym papierze po prostu. I tutaj jeszcze mamy tak, instrukcję do dwójki, która jest jak, no, trochę większa. I oczywiście staty, niestaty. Oraz dostaliśmy też kompletny opis przejścia Shadows of Amn do Baldur's Gate dwa. To, i ta książeczka, nie jestem pewien, czy wchodzi w skład tego, tego oryginalnego wydania, ale nabyliśmy komplet z tą książeczką. I tak, i to jest to, co dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać. Co do informacji o kanale, no to na razie nie mamy nic do powiedzenia. Jest, no, na, nadal czekamy na dysk twardy po prostu, bo i, i, i jednak po prostu wygodniej by było na stacjonarze nam to nagrywać. Doszliśmy do wniosku. I to chyba tyle. Jutro ukaże się drugi odcinek z serii Stare ale Jare, w którym przedstawimy grę, o której Wam teraz nie powiem, dowiecie się jutro. No i tyle. My się z Wami żegnamy i do zobaczenia.